Witajcie, witajcie na słowiańskich pogaduszkach. Słuchajcie, dawno żeśmy się nie widziały, więc witam Was po długiej przerwie, bo 2 tygodnie przerwy, 2 tygodnie przerwy. Już prawie zapomniałam, jak to na tych słowiańskich pogaduszkach jest. <laughs> A dodatkowo jest dzisiaj niezwykły czas i spotykamy się w niezwykłym terminie, ponieważ dzisiaj Wigilia. Więc tym bardziej, moje kochane, witam Was bardzo serdecznie i świątecznie, i zimowo. I po przerwie, i z nowymi planami już jeszcze na ten rok i na przyszły. Ciekawa jestem, jak tam u Was przygotowania. U mnie w domu zazwyczaj ta Wigilia to już jest taka spokojna, ubieramy choinkę i w zasadzie tyle. Natomiast cały tydzień był po prostu taki, że miałam wrażenie, że włosy stoją mi dęba na głowie <laughs> z pośpiechu i takiego napięcia, które w tym tygodniu było. Bo też cały zeszły tydzień z kolei mnie nie było prawie, bo prowadziłam kurs, więc cieszę się, też jestem szczęśliwa, że jesteście i się pokazujecie, i słuchacie, i piszecie, i w ogóle. Słuchajcie, moje kochane, nie ma żadnych pytań, mimo że był czas 2 tygodnie do zadawania pytań, więc rozumiem, że wszystko jakoś tam jest jasne, chyba że coś było, a mi to umknęło, ale ani na Instagramie, ani na... Dzień dobry. Ani na Instagramie, ani na Facebooku pytań żadnych nie znalazłam. Być może gdzieś w jakimś messengerze, ale po prostu po 2 tygodniach i tym wszystkim, co się wydarzyło, to jakoś tego nie ogarnęłam. Więc jeśli jakieś pytania, to dawajcie znać. Gimnastyczne tudzież jogowe. Chciałam Wam powiedzieć, moje kochane, że skończyłyśmy dzisiaj wyzwanie, zabawę w kalendarz adwentowych praktyk. Jestem z Was i siebie niezwykle dumna, że to się udało i że faktycznie codziennie o tej 8:15 żeśmy się spotykały i część z Was ćwiczyła ze mną na żywo, część mam wrażenie, że gdzieś tam z odtworzenia, bo widzę, że mniej więcej 40 odsłon <laughs> ma każdy kolejny dzień, każde kolejne wyzwanie, każdy kolejny dzień kalendarza adwentowych praktyk, więc niezwykle mi miło z tego powodu, że korzystałyście z tego, co wymyśliłam, no i nad czym nie ukrywam, trochę się napracowałam z racji tego, że jednak codziennie o tej 8:15, niezależnie co się dzieje, trzeba Cię stawić na tym live'ie.
I go poprowadzić, więc wymaga to takiego ode mnie też takiej dużej dyscypliny, szczególnie w weekend. <laughs> Bo w ciągu tygodnia to ja wcześniej wstaję i ta 8:15 to już miałam dzieci wyprawione do szkoły i w ogóle wszystko, wszystko na luzie. Natomiast w weekend to zazwyczaj śpię i nie wstaję rano i to już było jakieś tam wyzwanie dla mnie, więc bardzo się cieszę, że to się udało, że się na żaden nie spóźniłam, że wszystko zostało nagrane mimo różnych przygód, bo tutaj coś, mikrofon przestał działać, a gdzieś tam na jakimś szwankował internet i w ogóle, no ale jednak. To wszystko macie na YouTubie do odtworzenia, więc jeśli chciałybyście sobie jeszcze poćwiczyć, mimo że już adwent dzisiaj się kończy, to jakby nie ma problemu, to wszystko jest i będzie dla Was. Słuchajcie, kolejna sprawa. W przyszłym tygodniu we wtorek, czyli zaraz po świętach, są zajęcia otwarte z gimnastyki słowiańskiej, bo kończą nam się 2 miesiące kolejnego karnetu Aktywna Słowianka i na styczeń i luty znów będzie można wykupić karnet na zajęcia online Aktywnej Słowianki, czyli zajęcia, które się odbywają raz w tygodniu we wtorki o 19:00, są spotkaniami online, ale na żywo, natomiast one są z nagraniem i te nagrania są dla Was dostępne. Jeśli jesteś zapisana do Aktywnej Słowianki, to masz również te nagrania zeszłych jakby praktyk, więc możesz sobie właściwie, myślę, że codziennie <laughs> korzystać z innej praktyki, bo tych praktyk już się tam troszeczkę nazbierało. Więc jeśli masz ochotę i masz przestrzeń i możesz na przykład sobie ćwiczyć 2 razy w tygodniu, to możesz korzystać z tych praktyk, które były wcześniej. Dodatkowo, jeśli jesteś w Aktywnej Słowiance, masz wykupiony karnet na 2 miesiące, to masz 20% zniżki na wszystkie kursy i wszystkie rzeczy, które są dostępne na stronie aktywnaslowianka.pl. W związku z tym będą dla Ciebie ze zniżką i karty, i kursy, i zestaw rodowy, jeśli jeszcze nie masz, i wszystkie kursy, i wszystkie wyjazdy, które są ze mną i przeze mnie organizowane, ale oczywiście to jest zniżka tylko na tą część warsztatową, więc jakby za mieszkanie i za jedzenie musicie zapłacić tyle samo, ile jest, natomiast za tą część warsztatową możecie zapłacić mniej. Więc taka to sprawa. No i we wtorek, 28 będą zajęcia otwarte, gdzie będziesz mogła sobie po prostu za darmo sprawdzić, jak te zajęcia wyglądają, wziąć w nich udział i ewentualnie zdecydować, czy chcesz wykupić karnet na kolejne 2 miesiące, czy nie.
Więc zapraszam Cię na 19, ale na te zajęcia trzeba koniecznie się zapisać. Zapisać się na stronie aktywnaslowianka.pl. Tam na pierwszej stronie startowej jest miejsce na zapisy na zajęcia otwarte i jest też miejsce na zapisy na webinar, który będzie tego samego dnia, czyli 28 we wtorek. Jest też webinar kolejny. Staram się teraz robić webinary raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące. Raz w miesiącu chyba. <laughs> I to będzie webinar, który mówi będę opowiadać o tym, jak można podsumować rok, jak ja to robię, co jest dla mnie ważne, jak mi to wychodzi, więc mam nadzieję, że to może być też jakąś inspiracją dla Was na takie podsumowanie, jeśli w ogóle podsumowania robicie albo macie ochotę na podsumowanie, a jeszcze żeście nigdy tego nie robiły albo nie bardzo wiecie, jak to zrobić. Więc może którąś z Was zainspiruje do tego. Ja mało podsumowująca, szczerze mówiąc, zawsze byłam i dopiero gdzieś ostatnio podsumowuję, bo też te ostatnie lata w moim życiu są bardzo bogate. W związku z tym dużo rzeczy się dzieje, dużo mam planów, dużo realizuję, ale w związku z tym, że tego jest dużo, no to też trochę rzeczy nie wychodzi. I to niewychodzenie też można na nie spojrzeć albo z poziomu, że to jest porażka, tak? Albo z takiego poziomu, co mnie to miało nauczyć, co mi miało pokazać. I o tym właśnie chcę Wam też między innymi opowiedzieć. Więc zapraszam Was we wtorek 28 z kolei na 20:30, czyli zaraz po zajęciach otwartych, na webinar. I na ten webinar również trzeba się zapisać. On jest zupełnie za darmo, tak samo jak zajęcia otwarte. Natomiast jeśli się zapiszycie, to wtedy dostaniecie link do zajęć, które odbywają się na Zoomie, tak jak wszystkie poprzednie. Więc bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. To jest ostatnia rzecz, która w tym roku będzie. <laughs> Z takiej gimnastycznej rzeczy. Natomiast w przyszłym roku ruszają przeróżne rzeczy. Troszeczkę mam problem z tym, co będzie widoczne na stronie internetowej, z wysyłaniem do Was maili i tak dalej. Na razie to jeszcze wszystko hula, ale Ewelina, która jest moją asystentką i mnie tu wspiera, w zasadzie robi to za mnie, ja tylko daję pomysł i piszę jej, czy mówię, że słuchaj, chciałabym, żeby było to i to, i to, i to. To będzie zaraz rodzić dzidziusia i chwilkę będzie trochę chyba w innym wymiarze, <laughs> więc może nie do końca strona hulać jak należy, ale mam nadzieję, że naszą wspólną energią i tym, że Facebooka i Instagrama i YouTube'a oprawiam sobie sama, że tymi kanałami jakoś uda się wszystko pozałatwiać.
A za Ewelinę trzeba trzymać kciuki, żeby wszystko było w porządku, żeby wszystko się udało, bo ta ciąża na koniec jakaś taka trudna jest. I żeby ten czas i ten okołoporodowy i to bycie potem z tym maleństwem było po prostu cudownym czasem i żeby miała siłę na to, żeby to wszystko unieść <laughs> i dać tą miłość, której to dziecię będzie potrzebowało, niezależnie od tego, czy będzie grzeczniutkie, milutkie i uśmiechnięte, czy będzie ryczące i wrzeszczące, bo takie przecież też bywają, nie? <laughs> Macie pewnie i takie, i takie doświadczenia z malutkimi dziećmi. <laughs> No i już pomijam to, że to jakby wszystko zmienia i wywraca życie do góry nogami. I też każda z Was, która jest dzieciata, dobrze o tym wie. Więc Ewelinie trzeba posyłać dużo ciepełka. A my sobie tutaj poradzimy na tych wszystkich mediach społecznościowych i myślę, że wszystko to się nam elegancko uda. Więc zakończyłam w tym roku już na razie kursy nauczycielskie. Dwa się w tym roku odbyły, więc w ogóle jestem mega zadowolona. Dużo się i ja nauczyłam na tych kursach i dziewczyny, które brały udział, mam wrażenie, że są mega zadowolone i że mogą iść w świat i dalej gimnastykę dawać i przekazywać kolejnym kobietom. I jest już zaplanowany kurs nauczycielski na przyszły rok, ale jeszcze nie ma go na stronie. On będzie w lipcu od 18 do 24 lipca. <laughs> Dzięki Ci, Kasieńko. <laughs> Kasia pisze, że było super i że jest mega zadowolona z kursu nauczycielskiego, bo właśnie Kasia ze mną była w zeszłym tygodniu na kursie. Więc będzie w lipcu, będzie o jeden dzień dłuższy i będzie na Kaszubach. Więc będzie może też przez to, że jeden dzień dłuższy, to będzie troszeczkę takiej więcej przestrzeni na to, żeby, nie wiem, pójść się wykąpać do jeziora, pójść sobie na spacer, czy skorzystać z tego, że jest lato i po prostu możemy też trochę odpocząć, mimo że się uczymy. Więc myślę, że na początku roku ten kurs już ukaże się na stronie, ale jeśli któraś jest zainteresowana, potrzebuje zaplanować sobie urlop, a jeszcze na stronie tego kursu nie ma, to Wam mówię, że od 18 do 24 lipca kurs nauczycielski będzie. Więc planować, klepać urlopy na ten czas, która ma ochotę. Miejsc tam jest, już Wam mówię, ale chyba 10. Więc maksymalnie 10 osób na ten kurs może pojechać.
Więc tak, <laughs> ale oczywiście będą też wakacje z gimnastyką słowiańską, które będą przed tym kursem, czyli jeszcze tydzień wcześniej w lipcu i one już są dostępne na Aktywnej Słowiance, już można je wykupywać, już można je rezerwować, więc w zakładce wyjazdy te wakacje z gimnastyką słowiańską już są też opisane, więc jeśli macie ochotę ze mną pojechać na wakacje i doświadczyć gimnastyki naprawdę na wielu poziomach, bo ten wyjazd jest doświadczaniem. On jest jednak tygodniowy i tej gimnastyki możemy tam doświadczyć w przeróżny sposób. I tak też było w zeszłym roku. I naprawdę udało nam się i ćwiczyć w wietrze, i ćwiczyć na dworze, na łonie natury, i ćwiczyć w sali, i ćwiczyć przy ogniu, i ćwiczyć w wodzie. I nawet miałyśmy na koniec taką praktykę, na której ćwiczyłyśmy nago na koniec wyjazdu. Więc mogłyśmy doświadczyć gimnastyki na różne sposoby. I wszystkie dziewczyny, jestem pewna, które wyjechały z tych wakacji, tą gimnastykę znają, umieją i mogą z niej korzystać po prostu w dowolny sposób. Więc jeśli chcesz odpocząć, pobyć w cudnym miejscu nad jeziorem, mieć czas też na kąpiele, spacery, jazdę na rowerze, odpoczynek, a przy tym pobyć w energii gimnastyki słowiańskiej i albo jej się nauczyć, jeśli jeszcze nie umiesz, albo po prostu jej podoświadczać, jeśli ją już umiesz, to zapraszam Cię bardzo serdecznie w przyszłym roku, <laughs> w lipcu, na wakacje z gimnastyką słowiańską. I tak jak już mówiłam, ten wyjazd już jest na stronie w zakładce wyjazdy, więc możecie sobie zobaczyć, poczytać i ewentualnie już sobie tam zarezerwować, bo tam będzie miejsc, już Wam mówię, wydaje mi się, że 12, więc też nie za wiele. Ja lubię takie kameralne wyjazdy, więc to jest zupełnie inna energia, jak jest nas mało i inny rodzaj pracy. Więc jeśli masz ochotę, to zapisuj się, bo te miejsca mogą się szybko skończyć. W przyszłym roku również będzie warsztat taki początkowy, że tak powiem, gimnastyki słowiańskiej. On będzie w maju i będzie tutaj w Kotlinie Jeleniogórskiej, gdzie byłyśmy na kursach nauczycielskich w Dzikich Różach. I on będzie trwał od popołudnia w czwartek do niedzieli, więc taki trochę przedłużony weekend i tam będziemy się uczyć gimnastyki słowiańskiej od podstaw. Ten kurs będzie również certyfikowany, w związku z tym po nim będziesz mogła, tak samo jak wakacje z gimnastyką słowiańską, po nim będziesz mogła wziąć udział w kursie nauczycielskim, kursie drugiego stopnia, jeśli będziesz chciała.
I jeszcze w przyszłym roku już zaplanowany mam jesienią wyjazd, taki z kolei gimnastyczno-jogowy, czyli z gimnastyką słowiańską, z jogą kundalini i pewnie też trochę z jogą yin. Na takie po prostu sobie bycie w kobiecym kręgu, wspólne ćwiczenie, rozwijanie się, ale bez takiej stricte nauki, że to nie jest kurs, to jest po prostu będzie taki gimnastyczno-jogowy wyjazd w kręgu kobiet, we wspólnym wzrastaniu, że tak powiem. <laughs> Więc tego jeszcze na stronie nie ma. Ale ten majowy chyba już jest wyjazd. No, wszystko będzie się pojawiać <laughs> z czasem, więc takie plany na przyszły rok. No i słuchajcie, i w styczniu, na koniec stycznia, i to jest rzecz, którą można już kupować i nawet należy już kupować, zaczyna się kurs Gimnastyka Słowiańska na raty, kurs online, 9-tygodniowy kurs online, gdzie spotykamy się 2 razy w tygodniu na żywo online, razem ćwiczymy, razem omawiamy ćwiczenia, razem spotykamy się później na takim wirtualnym kręgu kobiet, gdzie opowiadamy o tym, jak nam było z ćwiczeniami w tym tygodniu, jak się nam ćwiczyło, ewentualnie rozwiązujemy jakieś problemy, czy techniki ćwiczenia, czy jakieś tam inne, które się urodzą. Więc jesteśmy ciągle w kontakcie, ciągle w douczaniu się, że tak powiem. Kurs jest mega głęboki, naprawdę można w ciągu tych 9 tygodni, mimo że to są spotkania online jednak, to można nauczyć się gimnastyki słowiańskiej przepięknie, bo mam kursantki, które już są nauczycielkami i są po tych kursach, po tym kursie właśnie i przepięknie ćwiczyły i na tym kursie jakby się zakochały w ogóle w gimnastyce słowiańskiej. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na ten kurs. On jest na stronie aktywnaslowianka.pl już do kupienia. On się zaczyna 30 stycznia i spotkania będą w każdy poniedziałek i każdą niedzielę. W poniedziałek robimy praktykę, na której będziemy ćwiczyć 3 ćwiczenia z gimnastyki słowiańskiej, ćwiczenia z jednego kręgu, czyli najpierw krąg pierwszy, potem drugi, trzeci i tak dalej. A później spotykamy się w niedzielę na takim podsumowaniu tego kręgu. No w założeniu oczywiście jest to, że cały tydzień praktykujemy te 3 ćwiczenia i patrzymy, co się dzieje z naszym ciałem, co się dzieje z naszymi emocjami, co się dzieje w naszym życiu, jak się pewne rzeczy przepracowują. Więc bardzo Was zachęcam i zapraszam na ten kurs do zapisywania się, bo warto. <laughs> I I dziewczyny, które brały udział w zeszłym roku w tym kursie, mogą potwierdzić i gdzieś tam jakieś na pewno gdzieś mignęły jakieś oceny i na stronie być może są, że warto w tym kursie wziąć udział i się ze mną uczyć tej gimnastyki słowiańskiej w taki sposób. Więc zapraszam, to z takich rzeczy, które będą niedługo. To Wam opowiadam. Słuchajcie, a dzisiaj Wigilia. Mamy już w ogóle Szczodre Gody, czyli to słowiańskie święto takie, które zostało zamienione na Boże Narodzenie. Mamy już od przesilenia zimowego, czyli od wtorku. Oni zaczynali świętować, w ogóle Słowianie świętowali wszystkie przesilenia, wszystkie równonoce, wszystkie takie rzeczy, które były mocno związane z przyrodą i z cyklem życia jakby na tej ziemi. Więc Szczodre Gody zaczynały się troszeczkę wcześniej niż Boże Narodzenie, ale wyglądały bardzo podobnie do Bożego Narodzenia tak naprawdę. Łącznie z tym, że ubierano nie choinkę, bo wtedy choinek jeszcze nie było tego zwyczaju, ale ubierano snop zboża, który został zebrany na ostatnich żniwach i też wieszano na nim różne tam i ciasteczka, i suszone owoce, i różne różniste ozdoby. Więc tak jak my teraz ubieramy choinkę, więc jesteśmy jakby w trakcie Szczodrych Godów. Dla nas rozpoczyna się dzisiaj Boże Narodzenie. Jest to czas, no, czas niezwykły, czas bycia w gronie rodzinnym, czas okazywania sobie miłości, wdzięczności, czas bycia w takim cieple i mimo, że zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu z Was te święta nie są łatwe, bo te spotkania rodzinne czasem są pełne napięć, między ludźmi rodzą się jakieś żale, jakieś właśnie napięcia, jakieś trudne sytuacje, są pewne rzeczy, które trudno nam jest wybaczyć albo z kimś się nie możemy dogadać. Ale jeśli podejdziemy do tego wszystkiego z sercem i z taką miłością, i z taką, wiecie, akceptacją i takim otwarciem na to, co jest, że ta osoba czy te osoby są takie, jakie są. Są takie dlatego, że mają takie, a nie inne doświadczenia, że taka, a nie inna jest ich historia, że taka, a nie inna jest historia ich rodziny i tego, w czym zostały wychowane i co zostało im dane i takie zgorzknienie często, czy takie czarnowictwo, bycie w ogóle w takich niskich energiach, jak jakieś właśnie pretensje, żal, strach, lęk. To są rzeczy, które są często związane z tym, co ta osoba przeżyła. I to nie znaczy, że ona jest zła. Jeśli popatrzymy na nią sercem i otworzymy serce przed taką osobą i podarujemy jej miłość i wdzięczność za to, że ona jest, to jestem pewna, że te relacje będą mogły się inaczej ułożyć i że te osoby, które właśnie są takie niskowibracyjne, jeśli dostaną to światło od nas, to się zaczną zmieniać, to też się może otworzą, to może chociaż trochę mniej będą marudzić, to może trochę mniej będą krytyczne. A na pewno nam będzie lepiej, jeśli my po prostu podejdziemy do tej osoby z miłością, z taką akceptacją, a nie z jeżeniem się <laughs> na to, co mówi czy co robi. Więc spróbujmy w tym szczególnym czasie po prostu być w miłości i jasności, bez krytyki, bez złości, bez pretensji. I wtedy te święta będą przepiękne dla nas. I mam nadzieję, że też dla tych osób, z którymi je spędzimy. Więc życzę Wam pięknego czasu z otwartym sercem, dobrego czasu z akceptacją tego, co się wydarza, tego, co jest. I pięknego czasu w świetle, w jasności, która przychodzi z tym Bożym Narodzeniem. Przychodzi też dlatego, że właśnie po przesileniu zimowym następuje czas, kiedy już zaczyna się wydłużać dzień i tego światła w naszym życiu będzie coraz więcej, nawet tego, w tym życiu takim zewnętrznym, że tak powiem. I tego światła również przybywa w nas. Wychodzimy z tego mroku jesieni, idziemy do światła. Więc celebrujmy to, cieszmy się tym czasem i miejcie naprawdę przepiękne święta. I tego Wam życzę. Przesyłam buziaki. Ostatnio po każdym spotkaniu przesyłam Wam buziaki. Mam nadzieję, że dolatują <laughs> z dobrą energią i ze światełkiem właśnie. I naprawdę wszystkiego dobrego z głębi serca Wam życzę. I widzimy się w przyszłym tygodniu już po świętach na tych różnych rzeczach, które tam zaplanowane są. <laughs> Do zobaczenia, kochane. Pa!